Witam wszystkich, blog odkrywcy, dzisiaj Zabrze Mikulczyce. No i obiekt, który widać przede mną, czyli dwór, pałac, różnie jest określany, obecnie wyremontowany, mieści się w nim żłobek. Bardzo, bardzo ładnie się obecnie prezentuje i uda mi się dzisiaj, przynajmniej częściowo, do niego wejść. A więc jak to się przyjęło u mnie, rys historyczny. Jeśli chodzi o samą Mikulczyce, to od połowy XX wieku stanowi jedną z dzielnic Zabrza, natomiast wcześniej stanowiło odrębną miejscowość, której historia sięga początków XIV wieku. No jak wiadomo ze źródeł pisanych, dziedzicem wsi był wówczas rycerz Dobiesław, a w XVI wieku właścicielami tutejszego majątku byli Ziemięccy, zaś w XVII przeszedł w ręce Wołczyńskich, a następnie baronów Doleczków. Natomiast jeśli chodzi o sam dwór, Nowy Dwór, jak jest określany, to obiekt pochodzący z końca XVIII wieku, wzniesiony został właśnie przez Doleczków z końcem wieku XVIII. Od 1830 roku do końca II wojny światowej dobra mikulczyckie stanowiły własność rodziny Henckel von Donnersmarck, z której wywodził się słynny książę Guido Henckel von Donnersmarck, a Nowy Dwór pełnił za jego czasów funkcję siedziby zarządcy majątku. Donnersmarckowie wybudowali w jego rejonie cegielnię, garncarnię, gorzelnię oraz inne budynki gospodarcze, a z końcem XIX wieku przez krótki czas w tym nowym dworze mieściła się placówka pocztowa. Po II wojnie światowej posiadłość znacjonalizowano oraz przekształcono w Państwowe Gospodarstwo Rolne. Po upadku PRL-u tutejszymi nieruchomościami administrowała Agencja Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa. Obecnie, jak powiedziałem, żłobek, własność prywatna. Co do samego tego obiektu, jest to budynek murowany, wzniesiony w stylu późnobarokowym, dwukondygnacyjny, na planie prostokąta. Nakryto go dachem mansardowym, siedmioosiową fasadę zdobi trzyosiowy, centralny, pozorny ryzalit z głównym wejściem. W pobliżu znajduje się obecnie jedynie budynek kuźni, tak naprawdę, natomiast tutaj po obu stronach znajdowały się również budynki gospodarcze, część tego folwarku.
No niestety, przypuszczam, tamte obiekty również były bardzo ciekawe, okazałe, no niestety nie przetrwały do naszych czasów. A z lewej strony kapliczka świętego Jana Nepomucena z 1781 roku, wybudowana najprawdopodobniej przez jednego z właścicieli tutaj mikulczyckich dóbr. I cóż, do jednego i drugiego obiektu uda mi się wejść, ale to jeszcze troszkę. Natomiast tak, jeśli chodzi o jakieś pierwsze korzenie dworu, to najprawdopodobniej XVI wiek, a na belce stropowej znaleziono datę 1661. No przypuszczalnie właśnie przed tą budowlą, którą teraz widać, było coś wcześniej, jakiś inny dwór. No i zostało to później przebudowane, a przypuszczalnie w większości wybudowane od nowa. No i tak to się prezentuje z tej strony. Inaczej będzie, jak uda mi się tam wejść do środka, aczkolwiek z wycieczką, ale gdzieś tam po części się to uda. No i cóż, spróbuję jeszcze wejść później już po wycieczce na teren troszkę folwarku i zobaczyć z tamtej strony, jak to będzie wyglądać. Więc ten początek troszkę tak wcześniej, jeszcze przed wycieczką, bo później jest dużo chaosu, pośpiechu. Tak, mamy tutaj nawet mur, wszystko jest tutaj wyremontowane, okazała brama, naprawdę bardzo fajnie, ciekawie wygląda. Jeszcze raz kaplica świętego Jana Nepomucena z krzyżem, z promieniami na dachu. No i trzy kamienne, czy granitowe bardziej stopnie prowadzące tutaj. No i mamy świętego Jana Nepomucena, obecnie figura wyremontowana, odrestaurowana. Przywrócono jej w zasadzie pierwotne barwy. No i kolejna piękna perełka. A, jeszcze rzut oka może. Tu jest jeszcze niepubliczna szkoła podstawowa, czyli żłobek, szkoła, czyli coś się tutaj dzieje. No i jeszcze raz brama w pełnej okazałości. I z lewej strony, jak powiedziałem, budynek kuźni, też wyremontowany, też piękny budyneczek. Później go z bliska pokażę. Naprawdę, naprawdę perełki.
Mercedes też zalicza. No, wiekowy faktycznie. No, taki olbrzym.
No tak. Z celownikiem, z przodu.
No z lewej strony był budynek mieszkalny wyburzony, tu mamy piękną kuźnię, wspaniałą. No i cały ten teren, no, gorzelnia, inne budynki folwarku, wszystko tu też szło w ciągu tej drogi, którą właśnie idziemy. No i tam jeszcze dalej, ale wszystko zostało niestety wyburzone. Ale piękna jest ta kuźnia, niby niewielki budynek, ale wygląda wspaniale.
Proszę Państwa, mamy tą możliwość, że obecny właściciel tego obiektu puścił nas na krótką chwilę który jest obecnym właścicielem budynku. Ja Państwu o historii wykształcenia, ale wykorzystując, że mamy możliwość tutaj pana, jakby pan mógł parę zdań o tym, skąd pan tu i co tutaj mamy.
No macie Państwo najstarszy budynek w Zabrzu.
No i mamy właściciela, który tutaj udostępnił to miejsce. No i tak on opowiada, że jak przejął ten obiekt, właśnie nawet tu dachu nie było, bo to był stan katastrofalny po prostu. No i cały ten teren jest pod nadzorem konserwatora zabytków, no ale to nie przeszkodziło, żeby wszystkie budynki wyburzyli, całego folwarku, gorzelni. No ale to kto by się tym interesował.
Bardzo bym prosiła, bo na chwilkę tylko zejdziemy, bo ja muszę bardzo pilnować czasu do następnego. To ja w takim razie, proszę Państwa, czy jak my tutaj tylko zajrzymy. Naszym zwyczajem jest, że robimy sobie zawsze w jakimś miejscu zdjęcie zbiorowe, które dajemy na Facebooka, więc mam prośbę, jeśli ci z Państwa, którzy wyrażą gotowość, to byśmy sobie tu zbiorowe zdjęcie zrobili z dzisiejszej wycieczki, które opublikujemy na Facebooku i na stronie muzeum. Ja przepraszam, że panu się wtrącam, może stanąłby pan tutaj na schodkach, bo to będziemy lepiej pana słyszeć.
Budynek. No. Tak, ja sobie tam. To jest, jeżeli chodzi o architekturę, to jest typowy budynek masywny. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co to jest. Budynek masywny to jest bardzo modny dzisiaj. Budynek, który jakby W samej swojej strukturze jest taki, który jakby nie potrzebuje dużo ogrzewania. Ten budynek, tak z tego tytułu też, że ściany mają około 2 metrów, są małe okna, on powoduje, że przez zimę nawet największą nie zamarza tutaj nic, nie? Ale jeżeli chodzi o ogrzewanie, my musimy już grzać teraz, nie? Ponieważ ten budynek, gdybyśmy go nie grzali, gdyby on się wystudził i chcieli go zagrzać, no to nie jesteśmy w stanie go... Ponieważ w czasach komuny gdzieś tam prąd ciągnęli, no, PGR, nie?
No to prawda, to była siedziba wtedy tutaj ten PGR, no więc różnie było, a końcówka to w ogóle, prawda, jak przestał istnieć PGR, no to niestety to tutaj było totalna ruina, więc tutaj te odtworzenie, więc Państwo tutaj macie możliwość, jest w tej chwili też ciekawy obiekt, bo z jednej strony jest obiektem historycznym, ale któremu nadano nowe funkcje.
No. To już nowe.
Pan właściciel musi w pewnym wymiarze zachować pewne elementy, no ale w związku z tym, że jest nowa funkcja, więc mamy tutaj, prawda, pewne dostosowania, no, które muszą, prawda, jeśli tutaj szkoła, przedszkole, no to są wymagania.
Prosiłbym tutaj nie wchodzić, dobrze, bo tam jest żłobek, dobrze?
Proszę tam nie wchodzić. Dobrze? Więc nie, proszę Państwa, w związku z tym mamy tą możliwość zobaczenia, oczywiście w czasach, w których tutaj
No, większość tego obiektu nie jest udostępniona, więc na górę się nie dało wejść, no ale mimo wszystko tutaj no i coś dało się zobaczyć.
O, jeszcze inni też to na to wpadli. Bo on tak mówił, nie? Że wygląda tak.
Te kafle, które było widać tam na dole, to większość z nich została przewieziona z Turcji. Tam kilka ton kamienia tutaj sprowadzono. No i pod wojewódzkim konserwatorem zabytków właśnie też to podłoże tutaj dano na tym parterze. Jest naprawdę dużo pracy tu włożono, no i uratowano ten piękny obiekt. Tutaj blisko przepływa potok Rokitnicki, jakieś średniowieczne grodzisko. A tu kolejne ruiny, gdzieś tam pewnie związane z tym całym dawnym folwarkiem, majątkiem. Tu przypuszczalnie jest wyjście z piwnic. Tak to przynajmniej wygląda. Tam później to postaram się wejść, ale nie samą wycieczką, ale właśnie od tamtej strony, od strony folwarku, gdzie nie jest to ogrodzone. Ale to później.
W końcu już dawno chciałem wejść tutaj do środka. Dobrze, że chociaż troszkę się udało. No to jest jedna z ciekawszych pozostałości ogólnie z tego całego folwarku. Tam już kiedyś troszkę chodziłem po tych terenach, mocno to wszystko zarośnięte. Jest tam troszkę pozostałości, ale ta ściana jest tu taka jedna z ciekawszych. No i taki smutny relikt dawnej świetności tego obiektu, potężnego niegdyś folwarku.
Kto z Państwa ma ochotę, to się ściśniamy, pan nam zrobi króciutko zdjęcie. Aha, dobrze.
Więc gorzelnia na pewno była w tamtym miejscu. Być może właśnie ta ściana jest fragmentem. No i ten słup z tą figurą też pochodzi z gorzelni. To taka ciekawostka. No to się udało uratować przed miłośnikami złomu. Te wszystkie belki, one są również nowe. To wszystko było wzorowane na tym pierwotnym założeniu. Naprawdę pięknie to wygląda. Naprawdę oby takich właścicieli było więcej. Mimo że większości tego kompleksu już nie ma, ale są te dwie perełki, ten pałac, ta kuźnia. Naprawdę wyglądają pięknie.
Jak sąsiad.
No jestem już od strony samego folwarku. Teren już jest bardzo mocno zarośnięty, zalesiony. I wydawałoby się, że nic tutaj już nie znajdziemy, aczkolwiek mamy jeszcze takie perełki, jak tutaj to. No, wygląda troszkę jak potężny filar bramy, aczkolwiek jest tylko jeden. Gdzieś tam elementów metalowych nie widzę, ale i tak bardzo, bardzo ciekawy, okazały.
No ale prawda jest taka, że budynków to już tutaj na pewno całych nie znajdziemy. Wszystko zostało wyburzone. Ale i tak nawet takie ciekawostki cieszą. No więc tak sobie kawałeczek tylko przejdę, zobaczymy co na tym terenie jest. Gdzieś tam pomalutku zbliżę się w obręb pałacu. Ogólnie bardzo blisko z tamtej strony przepływa potok Rokitnicki, czy tutaj w Mikulczycach zwany bardziej potokiem Mikulczyckim. No i mniej więcej między potokiem a pałacem znajduje się nasyp dawnego grodziska średniowiecznego. To taka ciekawostka, gdyby ktoś był zainteresowany. No i cóż, tak wygląda ten teren folwarku. Wszystko jest zarośnięte, zalesione, większych śladów tutaj nie ma. No i tyle pozostało z potężnego niegdyś folwarku. No z mojej strony to tym bardziej szkoda, bo ja lubię akurat bardzo stare folwarki. Czasami też je odwiedzam, oglądam. I często są to bardzo niedoceniane, acz niesamowicie piękne budynki, z których można by zrobić coś fenomenalnego, jak chociażby za Lublińcem na majątku Ballestremów jest remontowana, chyba już zrobiona gorzelnia, wyremontowana, tam jest chyba, czy to miała być restauracja. I to taki przykład właśnie, że naprawdę z takich budynków można niesamowite rzeczy robić. No ale też jako przykład niech posłuży na przykład posłuży folwark w Świerklańcu w kompleksie Donnersmarcków. Piękne budynki, które sypią się w oczach. Nikt nie jest tym zainteresowany i wszyscy czekają, aż się całkowicie rozsypią, tam już się dachy rozpadają, po prostu rzeczy nieprawdopodobne się dzieją. A właśnie taka część tego kompleksu bardzo niedoceniana, gdzie mało ludzi o tym wie, mało ludzi tam chodzi, a szkoda. Jak powiedziałem, są tam piękne obiekty.
Ale cóż, wracamy tutaj do tych Mikulczyc. Zbliżyliśmy się znowu do pałacu. No w tym miejscu gdzieś była chyba gorzelnia. Tam jak byłem tam z wycieczką na terenie, to było widać tutaj te ruiny. To gdzieś było właśnie tutaj. Ale jeszcze raz sobie rzucimy tutaj okiem na ten pałac z tej strony. Znaczy bardziej mnie jeszcze interesuje właśnie ten bok, bo tutaj było najprawdopodobniej wyjście z piwnic. I od strony folwarku bardzo dobrze je widać. No i tam będę chciał zakończyć ogólnie ten materiał. A tymczasem możemy jeszcze przejść. No tu jeszcze widzę jakiś fragment fundamentów. No to zerknijmy. No całkiem okazałe tutaj jeszcze resztki. No i to nam może tylko pokazać, że te obiekty również były całkiem, całkiem spore. A czemu to wyburzono? Trudno powiedzieć, czy faktycznie już się całkowicie sypały, czy po prostu ktoś uznał, że lepiej to zawczasu wszystko rozwalić. Bo być może jeszcze ktoś by się to upomniał, stwierdził, że to może być zabytek. No proszę, mamy tu jeszcze wejście w ogóle do piwnic. Powiem szczerze, o ile tutaj wcześniej byłem, to w tych piwnicach jeszcze, do tych piwnic jeszcze nie schodziłem. Być może warto się tym zainteresować. Jeszcze to wygląda w miarę stabilnie tutaj. Aczkolwiek czy to będzie jakieś duże, bo jak tutaj to można dostrzec, to już jest raczej wszystko pozasypywane. No i dlatego też ten materiał troszkę kręcę na takie dwie tury z wycieczką i bez wycieczki, no bo tu już wycieczka oczywiście nie przyjdzie, tak? <laughs> Siłą rzeczy. Ale przydała się do czegoś, bo udało się. No, ślisko, bo udało się do tego pałacu wejść. No, trzeba tu uważać.
No ale to są malutkie stosunkowo pozostałości. No szkoda, wielka szkoda, że tak się to z tym folwarkiem tutaj potoczyło. No ale cóż, no ale można dostrzec przynajmniej namiastki ścian. Były grube, solidne i nie sądzę, żeby się same tutaj rozsypały ze starości. A teraz muszę stąd jeszcze wyjść. No jeszcze tutaj rzut oka, rzut okiem i idziemy dalej. Całkowicie po tym terenie nie będę chodzić w ramach tego materiału. To nie jest aż tak tutaj istotne, ale przynajmniej zobaczyliśmy to, co najważniejsze z tych folwarczych ciekawostek. No i jak widać, tutaj już schodzimy na dół. Dosłownie tutaj bardzo blisko ten potok Rokitnicki, Mikulczycki sobie przepływa. Te grodzisko również jest bardzo, bardzo blisko. No i tutaj mamy najprawdopodobniej wyjście z piwnic tego pałacu. Teraz jest to raczej zamurowane. To nie uzyskałem dzisiaj takiej jednoznacznej odpowiedzi na to, ale chyba tak. No to więc tak tutaj to wygląda. Tutaj jeszcze te przejście z tego pałacu. No i jeszcze pałac. A więc tak prezentuje się dwór, pałac w Mikulczycach, w Zabrzu. Więc jak będziecie mieć gdzieś tam chwilę, będziecie przyjazdem, rzućcie sobie okiem, bo naprawdę warto. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie, cześć.